Witam Państwa we wtorek jedenastego lutego. Rynki finansowe w ostatnich dniach cały czas ignorują sytuację związaną z koro-, z koronawirusem. Wiele fabryk na całym świecie zaprzestało import z Chin, a to oczywiście prawdopodobnie będzie ciążyło na dalszej działalności tych firm. To również będzie się przekładało na P K B z największych gospodarek światowych, natomiast na samych indeksach obserwujemy bardzo silne ruchy wzrostowe, w szczególności na indeksach w Stanach Zjednoczonych, gdzie to głównie spółki technologiczne prowadzą do tak dużych wzrostów. Na DAX-ie dzisiaj również obserwujemy dużą, dość sporą euforię. Na indeksie dolara również w ostatnich dniach cały czas mamy do czynienia z silnym trendem wzrostowym. Dzisiaj w kalendarzu makroekonomicznym o godzinie dziesiątej trzydzieści poznamy sporo danych z gospodarki brytyjskiej. W pierwszej kolejności to będzie wstępny P K B, gdzie rynki zakładają brak wzrostu na poziomie zera procent. Poprzednie dane pokazywały wzrost na poziomie czterech dziesiątych procenta. Poznamy również dane dotyczące produkcji przemysłowej, więc wydaje mi się, że te dane mogą być w-, ważne w kontekście dalszego pozycjonowania się rynku odnośnie wysokości stóp procentowych w Wielkiej Brytanii. W dalszej części dnia będzie sporo przemówień przedstawicieli banków centralnych. W pierwszej kolejności o godzinie piętnastej będzie przemawiała Christine Lagarde. W dalszej części dnia o godzinie szesnastej wydaje mi się, że ciekawsze wystąpienie Jeroma, Jeroma Powella w Waszyngtonie, który z pewnością będzie miał dość dużo, sporo ciekawych pytań dotyczących polityki monetarnej. Być może pa-, padną kolejne kluczowe pytania dotyczące operacji repo. Taka ciekawostka, w poprzednim tygodniu główna strona Rezerwy Federalnej, która publikuje dane doty-, dotyczące operacji repo, ta strona na jakiś czas została zawieszona. Pojawiły się plotki dotyczące tego, że Rezerwa Federalna nie chce do końca pokazywać, jak wygląda bieżący bilans. Natomiast ta strona już działa. Po wystąpieniu bądź też w trakcie wystąpienia Powella również będzie przemawiał Mark Carney o godzinie szesnastej trzydzieści pięć i po godzinie osiemnastej jeszcze trzech członków Rezerwy Federalnej będzie przemawiało odpowiednio godzina osiemnasta, osiemnasta piętnaście i godzina dwudziesta piętnaście, więc dzisiaj moim zdaniem głównie trzeba śledzić nagłówki Twitterów, aby być na bieżąco tych wypowiedzi, które być może w jakimś stopniu przyczynią się do zmienności na rynku. Jeżeli chodzi o część techniczną, na indeksie dolara cały czas w ostatnich tygodniach obserwujemy silny trend wzrostowy. Ja tak Tak jak wspominałem w poprzednich tygodniach, za każdym razem jak się tworzą konsolidacje, te konsolidacje są wybijane i zazwyczaj w momencie, gdy pojawiają się silne trendy, albo dochodzi do przetestowania górnych ograniczeń tych konsolidacji, bądź też jeżeli cena nie zawraca do tych poziomów, to zazwyczaj to jest oznaka słabości sprzedających i prawdopodobnie dalej do czynienia będziemy mieli z wzrostami. Więc jeżeli chodzi o takie potencjalne poziomy, z których może się pojawić reakcja, prawdopodobnie pierwszym wsparciem może być poziom w okolicy dziewięćdziesiąt osiem siedemdziesiąt dwa. Od góry na pewno bym zwracał uwagę na okrągły poziom w okolicy poziomu dziewięćdziesiąt dziewięć zero jeden. Jeżeli chodzi o euro-dolara, warto zerknąć sobie na wyższy interwał D jeden, ponieważ zbliżamy się moim zdaniem do takiego krytycznego poziomu, który jest w okolicy poniżej poziomu jeden zero dziewięć, to jest początek października, więc na tych poziomach naprawdę trzeba uważać. Natomiast jeżeli chodzi o zmienność na eurodolarze, ona nie jest cały czas zbyt duża. Nawet podczas piątkowych payrolli pojawił się pierwsza reakcja, tak naprawdę, tak naprawdę to była reakcja wzrostowa, natomiast później rynki prawie przetestowały konsolidację z sesji azjatyckiej, no i w dalszej części dnia po obronie tego poziomu dalej mieliśmy do czynienia z silniejszym ruchem spadkowym, więc jeżeli miałbym opisać zmienność, co się dzieje dokładnie na, na eurodolarze, to przede wszystkim charakteryzuje się tym, że albo powstają kilkugodzinne konsolidacje i później dochodzi do wybicia takiego poziomu, więc tego typu warunki, jeżeli chodzi o zmienność intradayową, nie są zbyt ciekawe, ponieważ często jeżeli zajmiemy pozycję, czasami nawet bardzo ciężko jest złapać dziesięć piętnaście pipsów, to może prowadzić do tego, że możemy czekać nawet kilka godzin, natomiast z perspektywy osób, które w jakiś sposób pozycjonują się pod ten silny trend spadkowy, są to jak najbardziej dobre warunki, więc każdy oczywiście sam swoje, ze swojego punktu widzenia musi dopasować się na, na bieżąco do zmieniających się warunków. Natomiast od góry na eurodolarze wydaje mi się, że warto zwracać uwagę na poziom w okolicy jeden zero dziewięć czterdzieści, to jest pierwszy taki potencjalny opór, z tym, że naprawdę dzisiaj bym uważał na wy-, wystąpienie Powella, który oczywiście może wpłynąć na kondycję amerykańskiego dolara. Jeżeli chodzi o funta brytyjskiego, wczoraj mieliśmy naruszenie fałszywe wcześniejszych piątkowych lokalnych minimów, pojawiła się dość spora korekta wzrostowa, natomiast dzisiaj testujemy konsolidację z dnia wczorajszego, więc jeżeli ta konsolidacja dzisiaj będzie obroniona przez rynek, to być może to może dać impuls do dalszego wzrostu znowu w okolice poziomu jeden dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt. Natomiast ze względu na to, że mamy bardzo dużo danych fundamentalnych po godzinie dziesiątej trzydzieści, to wydaje mi się, że przed danymi składanie jakichkolwiek zleceń może się wiązać oczywiście zbyt, ze zbyt dużym ryzykiem. No i oczywiście po danych należy zwrócić uwagę, jak duże będzie odchylenie od oczekiwań rynkowych, więc przed danymi, jeżeli chodzi o funta brytyjskiego, ja bym pozostawał cały czas neutralny.
Jeżeli chodzi o U S D C A D, na U S D C A D w ostatnich dniach zaobserwowaliśmy delikatną korektę. To jest moim zdaniem po części spowodowane tym, że na indeksach w Stanach Zjednoczonych znowu pojawiły się historyczne szczyty. No i tak jak w poprzednim tygodniu wspominałem, zwracałem uwagę na poziom w okolicy jeden trzydzieści trzy dwadzieścia trzy. Z tego poziomu pojawiła się dość spora reakcja spadkowa. Dzisiaj na pewno bym zwracał uwagę, jak w relacji do wczorajszych minimów U S D C A D będzie się zachowywał. Natomiast jeżeli sobie spojrzymy na zmienność na U S D C A D w ostatnich pięciu, sześciu dniach, zmienność nie jest naprawdę zbyt duża. Jeżeli pojawią się większe spadki na indeksach w Stanach Zjednoczonych, to być może to będzie impuls do dalszych wzrostów na U S D C A D. Natomiast jeżeli chodzi o niemieckiego DAX-a, przez ostatnie dwa dni, w sumie nawet trzy dni mieliśmy do czynienia z dość, e, z takimi warunkami mało zmiennymi. Natomiast dzisiaj otworzyliśmy się z luką wzrostową. Te wzrosty nadal mamy kontynuowane, więc na pewno trzeba zwracać uwagę na poziomy w okolicy trzynastu tysięcy sześciuset trzydziestu ośmiu punktów. Ten poziom już przetestowaliśmy, więc jeżeli pojawi się jakiś negatywny czynnik fundamentalny, to ze względu na to, że jesteśmy dość wysoko na niemieckim DAX-ie, to może doprowadzić do dość sporej korekty. No oczywiście pierwszym takim potencjalnym wsparciem na DAX-ie może być poziom w okolicy trzynastu tysięcy pięciuset trzydziestu jeden punktów. Jeżeli chodzi o zmienność na dolar jenie, tutaj praktycznie w ostatnich dniach brakuje większej zmienności. Jedynie co to w piątek przetestowaliśmy poziom, o którym wspominałem, to był poziom sto dziewięć pięćdziesiąt cztery. Natomiast na tej parze zazwyczaj pojawia się większa zmienność w momencie, gdy pojawiają się ważniejsze czynniki fundamentalne i ja właśnie wtedy na takie warunki bym czekał, żeby bardziej określić, co będzie się dalej działo w przyszłości na dolar jenie, więc moim zdaniem, jeżeli chodzi o tą parę walutową, ja bym pozostawał neutralny i tak jak wspomniałem, bardziej bym czekał na czynniki fundamentalne. Jeżeli chodzi o złoto, w poprzednim tygodniu głównie do, mieliśmy do czynienia z silniejszym ruchem wzrostowym, natomiast ostatnie godziny ewidentnie nam pokazują napływ kapitału do ryzykownych aktywów, dlatego też na złocie zobaczyliśmy spadki. No i oczywiście jeżeli na indeksach Stanów Zjednoczonych pojawi się większa korekta, to być może to będzie impuls do dalszych wzrostów na złocie. No i na koniec, jeżeli sobie spojrzymy na ropę, w Stanach Zjednoczonych mówi się o tym, że ropa jest takim najlepszym wskaźnikiem do tego, co realnie może się wydarzyć za sprawą koronawirusu, a ropa widać ewidentnie, że od początku powstania koronawirusu, od momentu, kiedy zaczął się rozprzestrzeniać, ropa cały czas traci na wartości, więc jeżeli na ropie miałyby pojawić się silniejsze wzrosty, to wydaje mi się, że za tym powinien stać czynnik fundamentalny taki w postaci tego, że zniknie ryzyko związane z koronawirusem. Tutaj też dla przypomnienia chcę wspomnieć o tym, że wiele banków inwestycyjnych zapowiada, że w pierwszym kwartale bieżącego roku Praktycznie w każdej największej gospodarce na świecie będzie można zaobserwować spowolnienie, natomiast większość albo nawet wszystkie banki inwestycyjne zakładają, że w dwu-, w drugim kwartale bieżącego roku już pojawi się odbicie, więc tak bieżące warunki wyceniają banki inwestycyjne. Jeżeli ta sytuacja miałaby się uspokoić, to w pierwszej kolejności wydaje mi się, że powinniśmy zaobserwować uspokojenie na ropie. Natomiast jak na razie, jeżeli technicznie sobie spojrzymy na ropę, na ropie cały czas jesteśmy w okolicy tegorocznych minimów, z okolicy poziomu czterdzieści dziewięć dwadzieścia dwa. W poprzednim tygodniu wspominałem o kluczowym poziomie pięćdziesiąt siedemnaście. Z tego poziomu dwukrotnie pojawiła się reakcja. Natomiast żeby oczywiście pojawiły się silniejsze wzrosty w pierwszej kolejności, agresywnie musimy przebić poziom pięćdziesiąt siedemnaście. No i jeżeli na rynkach dalej będzie dość duży optymizm, to być może to krótkoterminowo doprowadzi do odchyle, do wzrostów na ropie. Natomiast w długim terminie wydaje mi się, że tak jak wspomniałem, ryzyko związane z koronawirusem musiało być całkowicie zażegnane. Więc tyle z mojej strony, życzę powodzenia i do usłyszenia do jutra.